No to lecimy
Lecimy. Siemanko widzowie, witajcie na kolejnej nagrywce tutaj Wojowników Ostrości.
na specjalnej nagrywce.
Tak, jest to specjalna nagrywka w podziękowaniu za wasze sto subskrypcji naszego kanału.
Tak, pozdrawiamy też panią z tyłu.
Tak.
Może nas też subskrybuje. Tak, w tym momencie oczywiście, w tym momencie oczywiście jak to nagrywamy, to już sto subskrypcji przeszło, tak, przeszło, minęło, jest ich tam sto parę.
Pozdrawiamy wszystkich, którzy minęło, przeszło.
Za wszystkie bardzo serdecznie dziękujemy.
Tak, super, bardzo nas to cieszy.
Tak, gołębiowi również.
No, to chyba gołębia robota była, żeby nie powiedzieć krecia.
Tak, gołębia, gołębia robota. Nie, nie, no cieszymy się, że doceniacie tutaj nasze wygłupy, nasze, nasze jakieś tam skromne testy, skromne, skromne tutaj um, testowanie ostrych produktów.
Jak najbardziej.
Nie spodziewaliśmy się chyba tak, tak szybko tej granicy stu,
Nie spodziewaliśmy się. Robiliśmy to przede wszystkim dla radości i dla wspólnie miło spędzonego czasu, biorąc pod uwagę, że, że jesteśmy po prostu fanatykami ostrości.
a się przyjęło.
Chcieliśmy to tak dla siebie, dla was tutaj podzielić się różnymi wrażeniami, a że pykła setka,
Fani, fani ostrości, aczkolwiek wciąż amatorzy i to będziemy po, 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 powtarzać, podkreślać, że, że jesteśmy amatorami w żaden sposób.
wciąż amatorzy, jak najbardziej. Dlatego boimy się dzisiejszego odcinka.
No, dzisiaj przygotowaliśmy dla Was coś specjalnego.
Coś wyjątkowego.
E, tak, nie będzie to sos tym razem, żaden. E, nie będzie to również słodycz.
Tak. A co to będzie?
Natomiast będzie, będzie to taka drobna przekąska. Mm, pokażemy? Pokażemy już myślę.
Pokażemy.
E,
Taka przekąska w kształcie trumny. Ta... <laughs> Tak.
Hot Chip Challenge. E, tak, dokładnie.
Ten kartonik bardzo taki wymowny.
Tak, taki kartonik, taka trumienka. Tutaj można sobie poczytać, jak złapie albo nie złapie. Tutaj byka zasłonimy. No, dobra, myślę, że myślę, że złapało.
Zasłonienie na, na chwilkę mogłeś mnie zasłonić. Ja.
Ja tu wręczam bykowi, ponieważ mamy opakowania dwa.
Trumny.
Do tego jeszcze dołączona, ja ci zaraz to pomogę otworzyć.
No bo widzę, tu jest zaklejone.
Dołączona polska karteczka. Poczekaj, byku.
Dobrze? Poczekam.
Czy wytrzymasz ból? Hot Chip jest zrobiony z najostrzejszej papryki na świecie. Ludzie, którzy odważą się go zjeść, mogą doświadczyć załamania głosu, rozmytego widzenia, trudności w oddychaniu i innych przypadłości spotykanych po zjedzeniu ostrej papryki, jak również ogromne pragnienie. Hot Chip gwarantuje niezapomniane i bardzo ostre doświadczenie, a wy przeżyjecie to z nami. Nadal nieustraszony, jak wziąć udział w Hot Chip Challenge?
I tutaj jeszcze e, skład, bo w takim oto opakowanku je, mieści się e, jeden chips, jedna taka tortilka, e, kukurydziany, kukurydziany chipsik, e, na którego skład wchodzi mąka kukurydziana siedemdziesiąt dziewięć procent, olej słonecznikowy, Carolina Reaper, Trinidad Moruga Scorpion, węgiel aktywowany, sól.
Tak, nie, ca nie cała, cała puszeczka całego opakowania. Jeden, jedyny. Ten węgiel aktywuje nasz womit prawdopodobnie.
Tak, tu jeszcze czytam, że e, używać rękawic ochronnych przy kontakcie z chipsem. My się nie zabezpieczyliśmy, nie, nie chyba nie, nie zaopatrzyli.
A nie ma tutaj czasem w środku ich czasem? Są.
Co są rękawice?
Są rękawice.
Aha, no to mam rękawice, więc nie będzie problemów.
Prawilnie.
E, I oczywiście to jest e, produkcja z Republiki Czeskiej. Dobra, my już to, my już to otwieramy. Byku tu już widzę, już to otworzył nawet.
Tak.
Ja sobie, ja sobie pozwolę to
Wymowne. <laughs> Rest in peace.
tylko bez pismi tutaj.
Peace to po angielsku pokój.
Tak. Otwieramy. Opakowanko otworzone. Tak to się prezentuje w środku.
Rękawiczkę ubieram.
Mamy taką w środku wizytóweczkę. O, słoneczko nas tu oświeci.
Interwencja boska, żebyśmy przeżyli.
Tak, tutaj mamy jeszcze jakiś kod rabatowy. Możecie sobie wykorzystać, jak chcecie.
Mogłem sobie natalkować łapki, bo mam teraz... Nie dość, że mam dość duże dłonie.
Yy. Tu mamy naklejkę z, też z Hot Chip Challenge.
Tak. Możesz sobie to na czoło nakleić.
Nakleimy na czoło.
Jak przeżyjemy.
Yy, tak, tu mamy wspomnianego chipsa, Rips.
Otwieramy go?
Yy, poczekaj na mnie. Tu mamy jeszcze yy, kolejną kartę podarunkową. Tutaj wam pokażę, ktoś se może wykorzysta. My raczej z tego korzystać nie będziemy. Yy, tak.
Nie chcę nic mówić, ja tu już tutaj delikatnie otwarłem.
Rękawiczka.
W rękawiczce. Zawiało śmiercią.
W sensie zapachu.
<laughs> Zapachowo zawiało śmiercią, no.
No, zobaczymy. No i co? Oczywiście nie będziemy tutaj sobie wyznaczać jakichś, jakichś ram czasowych.
Ram czasowych po prostu zjemy.
Zjemy i postaramy się jak najdłużej wytrzymać bez wspomagaczy. Ja mam tutaj szejka, byku ma, byku ma śmietanę zakupioną,
Ja mam śmietankę. Także
więc postaramy się to jak najdłużej po prostu się tym podelektować. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
będziesz się tym delektować.
No zobaczymy, no.
Masakra będzie.
Dobra, opakowanie otworzone. Yy, trzeba zawęszyć.
La, ja bym się tym nie, nie zaciągałbym się.
No taki, taki kukurydziany. Dla mnie kukurydziany, kukurydziany paprykowy chips.
Wiesz, czy,
Tutaj nie ma nic więcej według mnie.
wiesz, czym mi to pachnie?
Tak to wygląda tutaj mm, w środku.
Kiedyś miałem taką, taką czachę od ciebie.
Yy, ten yy, sos, nie pamiętam już nazwy teraz.
Ale tam był Trinidadu dużo.
Było Trinidadu trochę. Mhm. Dobrze, no to...
Obsypany złem.
Aha, ty go już wyjąłeś. Ja go już też wyjmuję.
Pełen zła.
Mm, bardzo pełen zła.
Z drugiej strony jest tak samo czarny.
Tu wręcz mam taką...
Jak nasze dusze.
Tu wręcz mam tak, tak grubo.
A to ja też mam tu z tej strony. Już mnie w nosie gilgota.
Czarne. I tu jest też dodatek węgla aktywnego, więc... Yy,
To jest dla wspomagania trawienia, bo będziemy umierać po tym.
tak. No to co? Oczywiście wsadzamy do, do paszczy, mielimy w miarę możliwości. Jakaś taktyka na to? Powiem ci, że mnie też łaskocze w nosie.
Ja tu zaraz będę kichał. Prawdopodobnie. Taktyka na to? Ja to planuję wziąć, pogryźć, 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 w miarę szybko zjeść.
No dobrze, no to stuk.
Za ojczyznę.
Smacznego.
Dla was. Bardzo suche.
Przełknięte. I teraz dopiero się rozkręca.
No, przełknięte.
Na języku pali. Rozkręca się. Jest palenie, ale do wytrzymania.
Kwaśno suche palenie.
On był na początku w smaku paprykowy. Mm. Ślinotok.
Idzie do góry.
Na początku był paprykowy, a potem gorzki. Język pali. Gardło pali. Ja już rękawiczkę zdejmę.
Ja mam czkawkę.
Ja nie. Czuję lekkie ciśnienie w uszach.
Czkawka.
Nie, nie. Ślinotok. Mamy worki jak coś. Ciśnienie w uszach srogie. Hmm. Spocony.
Boli.
No i język hajtuje.
Całe gardło.
U, u mnie gardło nie, język. Gardło trochę. Jak ślinę przełykam. I, i oblałem się potem, bo jest gorąco. Po, poza tym, że pali.
Boli. Podniebienie. Przełyk. Czuję ból.
Ach. Fajny challenge. U mnie już się stabilizuje. Już się nie wzmacnia. No co, to ten, ten shake będzie raczej potem na, dla, dla przyjemności, bo tutaj nie trzeba przepijać.
Oszronione czółko.
Tak.
Gorąco się zrobiło.
Przyjemne.
<clears throat> Boli gardło.
Jeszcze ślinotok. Ja mam cały język spalony.
Ja mam gardło, język skasowany.
Ach.
Jak smarkałem, to wzmaga ból.
Ja jeszcze nie smarkałem.
Wzmaga ból, jak smarkam.
Ale język jeszcze boli.
I tak język nie. Jak przełyk, podniebienie. Z tyłu na gardle siadło.
Ach.
I klatę czuję, zaczynam czuć klatę, a no.
Tak? Nie, to ja nie. Także Hot Chip Challenge. Fajna sprawa. Uff. Ja już przeżyłem. Myślę, że gorzej już nie będzie.
Nie, już schodzi. Już z klaty zeszło, zostało na języku. Żyletki na języku. Na gardle.
Przez moment czułem lekkie, lekkie ciśnienie w uszach. Nie wiem, czy, czy też miałeś?
Ja, ja dostałem czkawki.
O! Mrowienie lekkie w, jeszcze w twarzy.
Ja dostałem czkawki.
Oj, oj.
Ostrościowej.
Ja go mam jeszcze w zębach. Ja. Oj, oj, oj. To był błąd. Wydobywać go z zębów to, to, to był błąd.
Ja wszystkiego się pozbyłem.
Ah. Oj.
Przez pierwsze sekundy wszystkiego się pozbywałem jak najszybciej.
Nos jak się wysmarka, to kapie. Ale challenge fajny.
Challenge nas nie zabił.
Nie.
Aczkolwiek słychać, jak mówię, zgęstniona ślina jest totalnie.
Ja tak patrząc, porównując do sosów,
Nie można tego porównać do sosu. Moim zdaniem.
Do, do skorpiona?
Żaden z sosów, które testowaliśmy, tak kompleksowo mnie nie uderzył. Pod względem gardła, przełyku,
Hmm.
śliny.
No u mnie ślinotok lekki, ale ja go czułem tylko na języku.
Pocę się.
Teraz lekkie mrowienie na, lekkie mrowienie na, na ustach. I na języku już też tylko mrowienie, nie ma bólu. Przez moment, tak.
Ślina mi się produkuje.
Przez moment miałem ciśnienie w uszach. Na klat, na klatę mi nie wszedł, na, na gardle go czułem gdzieś tam marginalnie.
A to ja nie miałem ciśnienia. Mi trochę weszło na klatę. Mocne uderzenie. Ale zeszło. Paradoksalnie, yy, jak ninja mi siadł na klatę i go później zwróciłem, tak tutaj miałem uderzenie ucisku na klacie, pieczenia i bólu, ale zeszło to.
Ale fajne. No. Już jest spokój.
Już jest git. Ale się nadal pocę, bo słońce, bo ten uderzenie pikanterii było i jest, które jeszcze, jeszcze się utrzymuje.
A no.
Bo, bo bądźmy szczerzy, tam posypane było srogo złem, ten chips.
No jest jeszcze mrowienie w ustach, na języku.
Ja go tak paradoksalnie nie czuję tu z przodu, ale czuję go z tyłu, podniebieniem, tyłem języka i gardłem.
Ja go na... No. Ja boki języka. <clears throat> Ale na spokojnie to jest.
Do przeżycia.
Jak ktoś testował <clears throat> jakikolwiek sos, który miał Karolinę w składzie, choćby w jakimkolwiek udziale, to ten chip jest do, do zrobienia.
Ale e, tu jest to, że ten chips jest mega suchy, początkowo kwaśny.
Ja nie czułem kwaśnego, ja czułem paprykowość, taką świeżą paprykowość. Przez moment, potem gorycz.
To ja czułem kwaśność papryk. Taką poza paprykowością oczywiście pikanterią, która wzrastała z każdą sekundą, to czułem taką kwaskowatość. Srogo, czuję go jeszcze.
Nie, u, u mnie już minął.
Ja go jeszcze czuję na gardle. Takie wrażenia hardkorowe już minęły, już się nie podniesie.
Widzisz to?
Na żołądku też siadło. Odrobinka <coughs> posypki tam jeszcze zostało.
Tak, odrobina posypki. Zastanawiam się, czy sobie tego nie wziąć, ale chyba się nie chcę aż tak skatować.
Ponownie.
No.
Nie, to u mnie nie ma.
U mnie nic nie ma. Nie zostało nic. Byłem bardziej delikatny, wyjmując go paluszkami.
Może. Coś się tam osypało. No, z nosa pociekło, ślinotok był srogi.
Uderzenie na klatę było, ale worek był zbędny, niepotrzebny. Ogólnie teraz czuję tylko takie pieczenie, rozpalenie, takie mrowienie na gardle.
Mrowienie u mnie. Ciepło bardziej.
Takie ciepełko właśnie.
U mnie na języku, na, na gardle dalej nic.
Ja nie czuję go na języku. Jak, ja go bardziej rozgryzając, przełykałem go przez podniebienie i może dlatego.
A to ja nie. Ja, ja go najpierw rozgryzłem całego, roztarłem na języku, a potem przełknąłem całość.
A to ja go gryzłem, gryzłem, gryzłem i później tak językiem pozbierałem go z zębów, żeby nie dłubać tak jak ty później.
No.
Pozbierałem go mimo bólu języka rosnącego coraz mocniej, coraz mocniej, coraz mocniej. Pozbierałem go, żeby później się nie pieprzyć z resztkami, tak jak na poprzednich odcinkach, co wrzucaliśmy. Co mówiłem, że dłubię później w zębach i, i czuję. To tutaj nie chciałem poczuć tego drugi raz.
Tak.
Wolałem to przełknąć na hardcora jak najszybciej.
No i tak to tyle, no. Wrażenia gdzieś się utrzymują, natomiast są to takie wrażenia przyjemnej, przyjemnej pikanterii, już nawet nie ostrości. Przez moment on był ostry.
Przez moment był bardzo ostry. Jak walnęło po uszach tobie, jak mi, wal, jak mi walnęło.
No. Tak, ale to był, ale to był tak, to była taka ostrość, że yy, człowiek się spocił.
Nie jakieś... Tak.
Było, było to takie, takie pieczenie, mrowienie w uszach, nawet nie, nie taki ucisk, tylko, tylko taki typo, typowy, jak ja mam czasem po, po mocnych specyfikach, takie swędzenie, mrowienie w uszach, to coś takiego miałem. Mm, ale to przez chwilę. Yy. No i teraz je, jeszcze tylko utrzymująca się taka trochę tarka na boku języka. Yy.
No, takie utrzymujące się w moim odczuciu takie na podniebieniu podrażnienie, rozpalenie, takie zaczerwienienie.
I tyle.
Delikatne.
Na brzuchu go nie czuję do, do tej pory w ogóle.
Na, na brzuchu w ogóle nie siadło. Węgiel aktywny zadziałał.
Powiedziałem też, że to jest ma, mała porcja, nie jest to taka porcja jak, jak testujemy sosy, myślę.
No. Nie jedliśmy tego nie wiadomo ile chipsów, nie?
Tak.
Jeden chips. Z respektem podeszliśmy.
Oczywiście, jakby ktoś chciał, to Hot Chip Challenge dostępny na Będzie Piekło w cenie bodajże tam około trzydzieści pięć złotych za, za pudełko, tak więc myślę polecamy.
Tutaj jest też, jest też dostępny konkurs, żeby to udostępniać, wrzucać, ale my to robimy dla was, dla siebie.
Tak, można tam na, na TikToku, na TikToku czy na, na Instagramie można krótką formę wrzucić yy, z hashtagiem Hot Chip Challenge, tam bierze się udział w konkursie.
Nie.
My to, my to zrobiliśmy w formie takiego challenge'u dla nas, testu.
Dla nas ważniejsi są nasi widzowie niż jakieś tam konkursy.
Tak, odcinek już trwa, widzę osiemnaście minut, gdzie yy, pewnie w, w piętnaście minut od samego przyjęcia.
Miało to być krótko. No, leciutko. Ja już nic nie czuję.
Myślę, więc
Ja już spoko.
jest git.
Tyle.
Mogę się z kimś całować, bo już nic nie czuję, żadnej pikanterii.
Tak więc to był, to był nasz, nasz specjalny odcinek dla Was z okazji przekroczenia stu subskrypcji już w tym momencie.
Tak. In, inni nakręcali Hot sixteen Challenge, my nakręciliśmy Hot Chip Challenge.
Tak, Hot Chip Challenge. Polecamy, zachęcamy też innych, może, może tutaj nasi koledzy po fachu, Funny Boys się skuszą i, i też zrobią, polecamy.
Też.
Do, do przeżycia nie ma strachu, więc tak, nie jest to disco.
Polecamy serdecznie. Nie jest to list.
Absolutnie. No i co? Dziękuję Wam jeszcze raz i proszę o więcej.
Ostry miś.
Czyli ja? No, ty się nie podszywaj. I, i oczywiście Wściekły Byk.
Ostry miś. Tak.
Oczywiście jeszcze mamy tutaj, zapowiemy w przygotowaniu pewną niespodziankę, która będzie się pojawiała.
Ale ona raczkuje drobnymi nóżkami.
Tak, która będzie się pojawiała już, myślę, na kolejnych odcinkach.
Myślę, że się zdąży pojawić już na następnej nagrywce.
W następnej nagrywce wy jeszcze zobaczycie bodajże trzy, trzy odcinki bez tej niespodzianki.
Tak, bo mamy nagrane jakby wcześniej.
Więc gdzieś, gdzieś za około miesiąc już będą odcinki z małą niespodzianką. Będzie to, to też nasze takie uhonorowanie tutaj tej granicy stu subskrypcji. Oczywiście cały czas, cały czas prosimy o więcej, o komentowanie, lajkowanie, udostępnianie tego materiału.
Tak, świata ostrości i tak dalej. Tak. Dodawajcie komentarze zarówno na YouTubie, możecie też na Facebooku, na naszej stronce.
Tak, ponieważ link jest
Link jest tutaj w opisie.
w opisie na dole.
No i cóż, dziękujemy Wam bardzo serdecznie.
Tak. Wściekły Byk.
I Ostry Miś.
See ya!
Pa, pa.